I mamy niedzielę. Godzina, nie wiem która, 10. Kaczki tutaj morsują. Trzeba się rozbierać i do wody marsz. O tej porze roku.
Wczoraj nasi zgubili termometr.
O!
Tuż pod tym ma być pod spodem.
A tu jakieś stowarzyszenie morsów. Wychodzi na chwilkę, zaraz wyjdzie znowu. No. Dzisiaj już lepiej znacznie posiedzieć w tej lodowatej wodzie. Nie wiem, ile jest stopni, pirometr miałem zabrać. Idę głębiej. Bo ja na kolankach, wiecie. Nie? Spoko. Kaczki w ogóle tam cały czas dają czadu. Fajnie tu jest. Czyściutkie jeziorko. Jest dobrze. Słoneczko gdzieś tam by chciało wyjść. Dzisiaj który? 8 grudnia, 24 rok. Ewa idzie.
O Jezus.
O, się zdenerwuje na nas zaraz.
No. Mam już paszki, czy nie?
O, jeszcze trochę. No i już siedzisz. Już ludzie się zjeżdżają. Akurat nie dla nas. A
Tak sama babka jest.
mors się grzeje w samochodzie. Zaraz przyjadą tutaj ludki. Także zobaczcie, takie jeziorko. Ładne, duże. O, łabądź tu sobie czyści pióra. Ekstra, nie? Po szyjkę. O, bo będziesz miała mokrą chustkę, to lepiej nie.
Weź nie tak. Już ściągnij tak.
To już, ja już mam full zanurzenie. No, zaraz wychodzę, bo...
No już czuję, że mam takie dygawki wchodzą mi.
No, widzicie, już Ewa pełne zanurzenie, ja też. Drugi raz dzisiaj niedziela.
Poranek. Spacer 5 km trzasnęliśmy i przyjechaliśmy tutaj się zamoczyć. A ludzie się zjeżdżają, dlatego warto, jak dla mnie, przyjechać wcześniej rano, żeby, wiecie, nie było za dużo ludzi, bo chaos niewskazany. Porozmawiamy z łabędziem może. Panie łabędziu, ale jesteś wielki. Tak, pięknie. O tak. Pięknie. O, tak, piękny jesteś. Tak, tak. O, jak bliziutko jestem niego. No, piękny łabędź. Tak, dobry jesteś, dobry łabędź.